Ujęcie szóste. Wyciągam telefon, zawsze zaczynają przyjeżdżać motory i silniki mi hałasować nagrywanie. No jest już po czwartej. Się męczyłem właśnie z firmami zachodnimi, bo chciałem zmienić numer telefonu, ale niestety firmy nie przyjmują kambodżańskiego numeru telefonu i tak dalej. Ale część problemu załatwiłem, zmieniając na polski numer tymczasowo. No także hej. Siedzę, sprzedaję, jest gorąco. Trochę chłodniej niż wczoraj, bo wczoraj to było masakra. Z pięćdziesiąt coś stopni Celsjusza. No. Dziewczynka nie za bardzo dzisiaj chciała pisać na lekcji. Potem miała problemy z, z słownictwem, no to dałem jej słownik khmersko-angielski, szukała, nie umiała się obsłużyć tym. No to przez dziesięć minut uczyłem ją, jak znajdywać rzeczy w słowniku angielskim. No, chciałem wymienić kartę SIM od starego telefonu na nowy telefon. Wszystkie włożyć. Niestety ten Xiaomi przyjmuje tylko jedną kartę SIM, a nie dwa jak większość nowoczesnych telefonów. O, właśnie przyszło jedzenie zamówione. Yy, sałatka z jajkiem, jakiś kurczak z curry, sałata warzywna, ziemniaki i trzy burgery. O, dali majonez nawet. Także jest co jeść. <clears throat> No a ja na chwilę do sklepu pojechać muszę. Oczywiście mi mały zablokował. Andrzej, can you move the box, please? The box. Thank you.
No to jedziemy. Dobra, to zrobiłem zakupy. To, co potrzebowałem. Trochę dorzuciłem, bo dziesięć dolarów minimum, żeby czytnika użyć na zapłatę kartą. Ludzie wracają właśnie z pracy. Korek jest. No to ja też wracam do domu. W tym korku. No to do dzieła. No, wróciłem do domu. Przy okazji młodą sąsiadkę z góry podwiozłem do domu i pokażę wam, jakie rzeczy ja wziąłem ze sklepu. Biorę teraz wodę i idę siedzieć na ulicy, bo kto inny. No i znowuż tylko ja sięgnę kamerę w rękę i motory zagłuszają. Chleb się sprzedał. Dobra, to co ja kupiłem? Kredki dla siebie, by dobić do dziesięciu dolarów. Kupiłem taki oto blok do rysowania. Takie coś za grosze. dwanaście sztuk różnych rozmiarów ołówków.
No, fajne.
Kupiłem jeszcze różnych rozmiarów dwa długopisy do rysowania firmy Mitsubishi
O, ekstra.
zero kropka dwa, zero kropka osiem. Yy, Ponieważ brakowało mi gumki i osałki, to też to kupiłem. No i wyobraźcie sobie, sześć centów mi brakowało jeszcze. No to jakiś ołówek wrzuc-, wrzuciła mi. Dobra, to wezmę ten ołówek. No.
A, szółkę też sobie.
Także... Mhm, bo nie mam.
I gum, i gumkę. Okej.
A mam nadzieję, że YouTube się do muzyki nie doczepi.
Nie, bo słabo słychać.
No. Bułki, chleby sprzedane. Zostały gofry i drożdżówki. No właśnie wróciłem do domu, teraz tak na spokojnie. Mogę wam pokazać, co dokładnie wziąłem. dwadzieścia cztery kolorowych kredek yy, firmy Staedtler.
Oczywiście dwa takie długopisy do rysowania firmy Mitsubishi. Jedna zero kropka dwa, jedna zero kropka osiem. Taki właśnie o do rysowania. Pierwsza rzecz, co tutaj narysowałem, to właśnie znowuż jakiś rodzaj mapy. Są puste kartki. O dziwo, ja się obawiałem, że będzie tusz przechodził, ale jak widać nie przechodzi. Kolejny taki blok. Można malować farbami na, farbami na nim. Testowałem gumkę. Też wszystko elegancko chodzi. Papier gruby, wysokiej jakości. Miły w dotyku. dwanaście ołówków firmy Renaissance. E E do H B. Tam już wiecie, że ołówek brakowało mi do dziesięciu dolarów, osałkę i gumkę, jakaś koreańska cztery B coś tam. I za to wszystko dałem dziesięć dolarów i czternaście centów. Dzisiaj mi mój dzień tak szybko zleciał. Kilka rzeczy naraz robiłem. O, właśnie rodzice przyjechali z szybkich zakupów. Yy, dwie zupki koreańskie, buldak. Też dobre bardzo. Soki. Chyba masło. Masło?
Masło.
Tak, masło. Niesolone. Dwie worki mąki, cebulę, worek ziemniaków i mleka. Ile to wszystko kosztowało?
No, trzydzieści dolarów.
trzydzieści ileś dolarów. Jest pół do ósmej.
Także no, tak minął mój dzień. Yy, bardzo zajęty dzisiaj byłem. Kilka rzeczy naraz robiłem. I tak dalej. Każdy dom ode mnie dzisiaj coś chciał. Jak nie ten pisał, to inny pisał. Chciałem nagrywać, coś gadać. Motory jechały. No, tak wyszło po prostu. Zastanawiam się o zrobieniu jeszcze dzisiaj live'a. Takiego na godzinkę, może godzinkę trzydzieści. I oczywiście mam y, swoje mapy zaprojektowane i oraz książki w postaci P D F na Patronie. M- można sobie pobrać dla płatnych patronów, jeśli jesteście, w języku angielskim. Dziękuję za subskrypcje, komentarze, lajki, za wsparcie, za miłe słowa yy, i te podobne, i tak dalej. <laughs> No. Mam nadzieję, że się Wam spodobało i zobaczymy się w następnym odcinku, filmie, live'ie, shorcie. Nie wiadomo co będzie. Pa, pa, pa.